Ósma czterdzieści sześć. Po śniadaniu był salceson czarny. Miałem półtorej porcji, dałem kotkom. I proszę. Siąpi na dworzu, czy na dworze. No, niektóre kotki w bocianóweczce bawią się. Żbiczek sobie tam śpi. Majeczka tutaj u mnie na kolanach, jak zwykle. O, Piotruś Pan. Piotruś Pan. A gdzieś tu cypisek był? Gdzie ten cypisek? A, jest tutaj, je. W nogach mi. Je. Jest miska, je. Proszę. No i niunia jest też, kochani. Zaraz wam pokażę, gdzie jest niunia. A niunia jest tam. W koszyczku. Śpi. Się zwinęła. Kłębek. Śpi. A. Przywitała się. Niunieczka. No i tak. No ja teraz idę karmić maluchy. Znaczy pójdę na tarasie. O, który tam się ściął z rudym. Któryś tam się ściął. No. I idziemy.